Witam, witam. Chciałem tutaj poruszyć temat tego typu, bo tutaj wyłapałem na komentarzach jednych, że jak piję piwo, to od razu melina, kurwa. Wy to kurwa oceniacie jak nie wiem co. Od razu jak widzicie piwo czy coś, to już kurwa melina. Dziwne to to troszkę. Tego typu, nie wiem dlaczego wy kurwa o nas tak mówicie. Nie możecie kurwa to zostawić już z przeszłością, tylko robimy to nowe co robimy, a to, że wypijemy sobie jedno piwko, to nie znaczy, że melina kurwa. Każde, każdy może się napić piwa, czy wódki, czy tam nie wiem co. To jest dla, dla ludzi kurwa, a nie. Zostawcie to w niepamięć tamte filmiki, które były nieudane w tamtym roku. Jest dwa tysiące piętnasty rok, powinniście zrozumieć, że to nie jest melina. Jakby była melina, to byśmy nie mieli swojego domu, bym nie wyremontował inne rzeczy, bym nie kupił, tylko bym przejebał gdzieś, nie wiem, na wódkę czy coś. A tu kurwa nie. Nie wiem, próbujecie zepsuć opinię kurwa tym. Nie wiem, nie wiem, to nie jest ważne, przestańcie o tym gadać. Było i minęło tamte lata, teraz jest dwa tysiące piętnasty i zrozumcie to, że to kurwa dla was jest. Jak nie skumacie w ciągu kilka tygodni, to się kurwa żegnamy. Pozdrawiam.